Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i teraz jest idealny czas dla wszystkich kinomaniaków, żeby nadrabiać filmowe zaległości. Ale jakie filmowe zaległości? Najlepiej te na podstawie książek. I przygotowałem dzisiaj dla Was mój prywatny, może nie ranking, ale moją prywatną listę filmów na podstawie książek, które powinniście koniecznie obejrzeć. Władca Pierścieni to chyba najlepsze, co przytrafiło się filmom o tematyce fantasy. Do dzisiaj utkwiły mi te drogie na pewno w produkcji szerokie plany jadących gdzieś przez polany bohaterów naszego filmu. Plany, które wyróżniają właśnie dobry film fantasy od tego budżetowego, kiedy można sobie pozwolić na scenografię z rozmachem. I tak właśnie została zekranizowana trylogia Władcy Pierścieni. I mała dygresja, pamiętam w dzieciństwie, jak koleżanka mojej siostry uczyła się pisać językiem elfów, tak bardzo zainspirował ją film. I mógłbym tutaj przy okazji wspomnieć też o Eragonie, ale niestety sama ekranizacja, jak i książka pozostają daleko w tyle za Władcą Pierścieni, choć na pewno są też warte uwagi, jeżeli jesteście spragnieni historii o smokach. Lot nad kukułczym gniazdem. Zwykłem tak mawiać, kiedy widzę sytuację, której nie jestem w stanie zrozumieć, albo dostrzegam jakąś rzeczywistość, która jest zgoła odmienna od mojej. Książkę poznawaliśmy w ramach Światury i była to książka, która otworzyła nam wiele ciekawych tematów do dyskusji. Uważam, że jest to jedna z lepszych ekranizacji i polecam ją dlatego, że udało się twórcom filmowym oddać klimat pierwowzoru. Role były dobrze napisane, dobrze odegrane. No i Jack Nicholson. Skazani na Shawshank to film, który w moich prywatnych rankingach od wielu lat jest nie do pobicia. Opowiada historię bohatera, który trafił do więzienia o zaostrzonym rygorze i obserwujemy jego losy i jego sposób radzenia sobie z nową rzeczywistością, zarówno w kontakcie ze współwięźniami, jak i z władzami owego więzienia. Skazani na Shawshank to film na podstawie jednego z opowiadań Stephena Kinga, które możecie znaleźć w zbiorku Cztery pory roku. To jeden z moich ulubionych autorów i wiele jeszcze ciekawych ekranizacji na podstawie jego powieści powstało, ale Skazani na Shawshank w mojej opinii to poza Lśnieniem mój top 1. Tom Hanks ma na swoim koncie wiele kultowych ról i jedną z nich jest także ta, którą napisał autor powieści pod tytułem Forrest Gump. Jak pisze wydawca, życie jest jak pudełko czekoladek i nigdy nie wiesz, na co trafisz. Tak właśnie było z kolejami losu głównego bohatera Forresta Gumpa, który w filmie jawił nam się jako chłopak, który cały czas gdzieś biegnie. Podobnie jest zresztą w powieści, gdzie obserwujemy niezwykłą podróż przez 3 dekady kulturowego krajobrazu Ameryki. Milczenie owiec to z kolei film, który cieszył się zdecydowanie większą popularnością aniżeli książkowy pierwowzór. Niektórzy pewnie dowiedzieli się o nim właśnie teraz, a ja sam film bardzo dobrze wspominam, jakkolwiek by to nie brzmiało, Bo rola, jaką odegrał tam Anthony Hopkins, na pewno przeszła już do historii. W najbardziej oryginalny sposób i najlepiej odwzorowana rola seryjnego mordercy, na której to roli wzorowało się później wielu innych autorów. Ale Anthony Hopkins jest jeden, jest oryginalny, jest niepodrabialny, podobnie jak film Milczenie owiec. Po tak mrocznych klimatach powinienem polecić coś bardziej romantycznego, dlatego proszę bardzo, Wielki Gatsby to film, który warto obejrzeć w roli głównej z Leonardo DiCaprio, który za nią nie dostał niestety Oscara, ale udało mu się oddać główną rolę, którą napisał mu w 1925 roku Fitzgerald. To książka niełatwa do adaptacji, ale wydaje mi się, że film idealnie oddaje klimat, który chciał nam przekazać autor, mówiący o rozczarowaniu amerykańskim snem i starciu głównego bohatera z rzeczywistością, gdzie miłość niestety przegrywa z pieniędzmi. W moim prywatnym rankingu jest tylko jeden film, który może odebrać pierwsze miejsce skazanym na Shawshank. To Ojciec Chrzestny na podstawie książki Mario Puzo. Wtedy w 1972 roku dzieło Puzo potraktowano jeden do jednego jak scenariusz filmowy i niewiele fragmentów wycięto z książki, aczkolwiek warto po nią sięgnąć, bo jest parę wątków, które mogą Was na pewno zaciekawić. Ojciec Chrzestny to po prostu film epokowy. Zasłynął w nim nie tylko Marlon Brando w głównej roli Don Corleone, ale także młodziutki Al Pacino w roli jego syna, który w kontynuacjach tego filmu przejął stery rodziny Corleone. Trzeba po prostu obejrzeć. Jeżeli natomiast pragniecie kryminału, który zrobi wam tak zwany reset twardego dysku, to koniecznie obejrzyjcie Zaginioną dziewczynę. Ekranizacja z 2014 roku na podstawie kryminału autorki, która doczekała się już serialu na podstawie innej swojej powieści pod tytułem Ostre przedmioty. Zaginiona dziewczyna opowiada historię faktycznie zaginionej dziewczyny, która znika w dniu swojego ślubu, a podejrzanym za jej zaginięcie staje się jej mąż. I to, ile w tym filmie pojawia się iście szatańskich intryg, nie pozostawi was obojętnymi wobec tego filmu. I film, któremu przypisuję liczne pozytywne wspomnienia z mojego dzieciństwa, to Park Jurajski. Niewielu z was może wiedzieć, że jest to właśnie ekranizacja książki z 90 roku. Szybko doczekała się właśnie adaptacji filmowej, później kolejnych kontynuacji, ale mi w pamięci właśnie utkwił najbardziej ten film z roku 1993. Taki bardziej chyba familijny film, ale no trzeba to znać, bo to już chyba klasyk. Uwaga, jeżeli będziecie w Milionerach i dostaniecie pytanie, jaki znany hollywoodzki aktor zagrał w filmie na podstawie polskiej książki, to odpowiedź będzie brzmiała George Clooney. W filmie Solaris na podstawie klasyka, naszego polskiego klasyka Stanisława Lema o tym samym tytule. Książka. Ja właśnie pokazałem tył okładki jeszcze do góry nogami. Znam was nie mniej niż wy mnie i wiem, jak reagujecie na science fiction. Myślicie, że to naukowy bełkot nie do przebrnięcia. Nie pocieszę was, bo jest parę takich fragmentów w książce, ale to nie jest tak, jak myślicie.
To książka i film, który również będą was męczyły, będą próbowały zmusić was do refleksji na temat przede wszystkim życia, na temat przeszłości, na temat tego, jak sobie z nią poradzić, ale to bardzo specyficzny klimat. Klimat, jaki rzadko spotyka się w filmach, gdzie bohaterowie wyruszają na tajemniczą planetę, która to w jakiś stopniu w magiczny może sposób na nich oddziałuje. I nie wiadomo, czy są to ich tylko i wyłącznie urojenia, czy może faktycznie tak jest. Solaris trzeba przeczytać, Solaris trzeba obejrzeć, ale przede wszystkim trzeba o tej książce po przeczytaniu pomyśleć. World War Z to dobry film na obecne czasy, na podstawie książki amerykańskiego autora. Uwaga, książki, która, co ciekawe, w Chinach została zbanowana, zablokowana, niedozwolona do sprzedaży, dlatego że jej autor postanowił nie wycinać na życzenie Chińczyków fragmentów, które świadczyłyby o tym, że to oni są odpowiedzialni za rozpętanie szaleńczego wirusa. I film jest o zombiakach. Jakkolwiek o nich nie myślicie, to właśnie to w nim dostaniecie. Ja oglądałem z niesamowitą uwagą, z ciekawości na to, jak w tej roli spisze się Brad Pitt, który do tej pory takowych nie przyjmował. I muszę wam powiedzieć, że on mnie chyba nigdy nie zawiódł jako aktor i wydaje mi się, że mógł nawet uratować ten film swoją rolą. Choć sama historia też jest ciekawa, ale to jedna z tych, które już gdzieś tam kiedyś oglądaliśmy. Jestem legendą natomiast to film, który stawiam zdecydowanie wyżej nad World War Z, jeśli chodzi o historię o zombie. I Will Smith tutaj też odegrał fenomenalną rolę. I co ciekawe, jest to również adaptacja książki, której nie można już za bardzo dostać w wersji papierowej. Zostaje nam tylko wersja elektroniczna, chociaż może kłamię, bo ostatnio chyba wydawnictwo MAG wydało jakiś zbiorek opowiadań i w nim właśnie znajduje się Jestem legendą, więc to nie jest jakaś niesłychanie obszerna powieść. Obejrzeć musicie także koniecznie Blade Runnera, ale jego nową wersję Blade Runner 2049. To kontynuacja ekranizacji z lat 80. na podstawie klasyka science fiction, o czym marzą elektryczne owce. Nie. Czy androidy marzą o elektrycznych owcach? I to książka, którą omawialiśmy na Światurze i przysporzyła nam też wielu ciekawych tematów do dyskusji, bo chodzi o to, jak rozpoznać człowieczeństwo w człowieku i jak zbadać je w androidzie. Czy można między nimi postawić znak równości, czy będzie można odróżnić człowieka od androida, a może to androidy bywają czasem bardziej empatyczne aniżeli ludzie. Sam film idealnie oddaje to, czego brakowało mi trochę w książce. Tę pustkę i samotność głównego bohatera pośród tego świata przyszłości gdzie krocząc wymierza sprawiedliwość jeszcze dawnym androidom. I Ryan Gosling, choć nie zawsze mnie przekonuje, to w tej roli to jego nieprzejednane oblicze sprawiało, że jako widz mieliśmy cały czas ten dylemat, czy on jest androidem, czy jednak jest człowiekiem. Tego wam powiedzieć nie mogę. Musicie obejrzeć ten film. Moi drodzy, jest jeszcze mnóstwo ekranizacji na podstawie książek, znanych książek i na podstawie mniej znanych książek, bo dzisiaj mamy trochę taką ewolucję, gdzie filmowcy ledwie zaczerpną namiastkę z jakiegoś dzieła i chcą stworzyć sami od nowa jakąś historię, tylko inspirując się tym, co napisał jakiś dobry lub też niezbyt dobry pisarz, bo i takie przypadki w historii były. Z tej mojej prywatnej, już w zasadzie publicznej listy mógłbym wam jeszcze polecić Misery Stephena Kinga, ale myślę, że o ekranizacjach książek Stephena Kinga porozmawiamy sobie przy okazji następnych filmów. Wojna Światów to coś wartego obejrzenia. 7 lat w Tybecie to genialny film z młodym Bradem Pittem. Lista Schindlera, Imię Róży, Igrzyska Śmierci Harry'ego Pottera znacie już na pewno. Śniadanie u Tiffany'ego, Drogę McCarthy'ego to zdecydowanie wam polecam, aczkolwiek wydaje mi się, że najpierw zajrzyjcie do książki, jeżeli nie oglądaliście jeszcze filmu. Na ten moment to byłoby chyba na tyle z tej mojej listy. Będę ją aktualizował na bieżąco, w oparciu też o wasze propozycje, dlatego czujcie się teraz wywołani do tablicy, żeby w komentarzu pod tym filmem napisać po pierwsze, jaka ekranizacja najbardziej wam przypadła do gustu, ale może niekoniecznie porównując ją do książki, i jaką ekranizację koniecznie powinienem obejrzeć ja. Nie ukrywam, że chciałbym aktualizować te listy w przyszłości, bo wiele dobrego z papieru na ekrany się przeniosło i warto o tym mówić, warto o tym dyskutować, bo filmy też otwierają dyskusje bardzo ciekawe, podobnie zresztą jak książki, aczkolwiek wydaje mi się, że film nigdy nie będzie w stanie zastąpić książki, bo to ona jest najbardziej wymagająca i najbardziej zmusza nas do refleksji i do kreowania tego świata samemu we własnych głowach. No, szkoda tylko, że nie można dostać Oscara za reżyserię. No ale możemy się tym chociaż pocieszyć, że sami obsadzamy główne role bohaterów książek. Nie lubię tego skamania o łapki w górę, ale jeżeli w taki właśnie sposób wyrazicie aprobatę i zainteresowanie tą tematyką u Okonia, to postaram się przygotować następny film, być może tym razem o serialach albo ekranizacjach książek Stephena Kinga, bo wydaje mi się, że on jako jeden z nielicznych autorów doczekał się ich najwięcej i są też bardzo, bardzo dobre. Ode mnie to by było na tyle. Pamiętajcie o moim Instagramie, pamiętajcie o sklepie, gdzie w zależności od tego, kiedy oglądacie ten film, już może pojawiają się pierwsze nowe produkty. Tymczasem miłego oglądania. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.